Jałowce tatrzańskie najczęściej przybierają formę krzewu, rzadko bywają niewielkimi drzewami i zazwyczaj mają kolumnowy kształt.
And it shines as it opens.
Where your heart is a sun and it shines.
Dla kontrastu dodam, że część osobników zamiast stożkowatej posiada płasko rozpostartą formę wzrostu.
Where your heart is a sun and it shines.
Jałowiec pospolity rośnie bardzo wolno i jest wiecznie zielony. Liście w postaci szpilek wyrastają po 3 wokółku i utrzymują się na pędach przez 3 lata. Są wąsko lancetowate, sztywne i kłujące o długości od 5 do 12 mm i szerokości do 2 mm. Mają kolor szaro-zielony, z wierzchu z szerokim białym paskiem.
And they sing with the mountains.
Gatunek ten jest zwykle dwupienny, to znaczy kwiaty męskie i żeńskie pojawiają się na różnych osobnikach. Choć zdarza się, że są jednopienne, wówczas oba rodzaje kwiatów są na jednym krzewie.
Why would you look outside yourself when you have all of the world is?
Szyszki z nasionami są mięsiste, podobne do jagód, dlatego są nazywane szyszkojagodami. Mają kolor od fioletowego do czarnego. Dojrzewają w drugim lub trzecim roku.
Your mind is a space they create.
Jałowiec pospolity jest jednym z najbardziej rozpowszechnionych krzewów drzew iglastych na świecie. Rośnie od strefy arktycznej po góry północnej Afryki. W miejscach mokrych i suchych. Jest bardzo tolerancyjny na skrajnie różne warunki siedliskowe. No i wytrzymały.
Yourself when you have all of the world inside.
Jałowiec pospolity możemy spotkać w całej Polsce. Jednak na wapiennych i dolomitowych skałkach w Tatrach jest nieodłącznym elementem roślinnego krajobrazu.
All of the world inside.
Jałowiec niegdyś był bardziej rozpowszechniony w Tatrach. Sprzyjał mu bowiem wypas owiec, dzięki czemu ten światłożądny krzew miał do dyspozycji rozległe pastwiska, które z czasem pozarastały konkurencyjnymi drzewami. Zwierzęta gospodarskie, zwłaszcza konie i kozy, na ogół unikają jałowca, nie tyle ze względu na kłujące igły, co trujące dla nich właściwości.
It's no surprise.
Jałowiec jest jednym z najbardziej użytecznych, wielofunkcyjnych krzewów spośród wszystkich roślin na świecie. Jest wykorzystywany w wielu gałęziach przemysłu. Drewno, szyszkojagody, pędy są mile widziane przez stolarzy, ogrodników, kucharzy. Mają również zastosowanie w medycynie i weterynarii. Należy jednak pamiętać, że przedawkowanie może doprowadzić do zatruć.
Said, why would you look outside yourself when you have all of the world inside?